Cześć, z tej strony Denis, witajcie na moim kanale. Zapraszam na szybki poradnik tego, jak nagrać to, co się dzieje na ekranach naszego iPhone'a oraz iPada. Aby nagrać zawartość naszego ekranu, wystarczy, że zjedziemy palcem z rogu i mamy tutaj ikonkę nagrywania ekranu. Jeżeli jej nie macie, to wystarczy, że wejdziemy w ustawienia, centrum sterowania, dostosuj narzędzia i tutaj w sekcji dołącz powinna być, powinno być nagranie z ekranu. Jeżeli tego nie ma, to będzie tutaj więcej narzędzi. I jeżeli macie je tutaj, to klikacie po prostu plusik i wtedy już powinno być. Także zjeżdżamy i tutaj możemy albo to kliknąć, ale jeszcze możemy przytrzymać i od razu pokaże nam się nagrywanie ekranu, które zapisze nam się później do zdjęć lub bezpośrednio w jakiejś aplikacji, jeżeli mamy jakieś aplikacje zainstalowane, na przykład Microsoft Teams czy Messenger. I możemy również wybrać, czy nagranie ekranu ma być nagrywane z dźwiękiem, czy bez. Ja dam bez. I kiedy zaczniemy sobie nagrywanie, klikniemy, dostaniemy odliczanie, że nagrywanie zacznie się za trzy sekundy. Już się zaczęło i kiedy ekran się nagrywa, mamy tutaj na górze zaznaczenie na czerwono, że jest nagrywany taki pulsacyjny czerwony, czerwoną pastylkę. Podobnie jak w przypadku połączenia, ta pastylka jest wtedy zielona. I teraz mamy nagrywanie ekranu. Cokolwiek będziemy robić na naszym iPhone'ie, będzie to nagrywane. Przeskrolujemy sobie po aplikacji YouTube, powiedzmy. I kiedy chcemy skończyć nagranie, to ponownie zjeżdżamy do centrum sterowania i klikamy tą samą ikonkę. I mamy informację, że wideo zostało zachowane w zdjęciach. Kiedy sobie wejdziemy w zdjęcia, to najnowsze zdjęcie to oczywiście to nagranie i mamy na naszym iPhone'ie wszystkie te czynności, które robiliśmy, kiedy zaczęliśmy nagrywać ekran. Oczywiście nagranie możemy wysłać, udostępnić lub zrobić nim cokolwiek innego, bo jest to po prostu zapisane w formacie wideo. I to tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik. Mam nadzieję, że udało mi się wszystko jasno wytłumaczyć. Jeżeli ten film Wam pomógł, to koniecznie dajcie przy nim łapkę w górę, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zróbcie to teraz i do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki, hej!